Dzień dobry, cześć i czołem. Ja nazywam się Wojtek i jestem osobą prowadzącą blog o komiksach. Serwis, w którym publikuję recenzje komiksów, zapowiedzi wydawnictw, komiksowe newsy. Jeśli tam nie zaglądaliście, to serdecznie Was zapraszam. Do tej pory nie nagrywałem jednak w formie wideo, więc chciałbym, żeby to się zmieniło. Potraktujmy to nagranie jako takie eksperymentalne, więc serdecznie Was proszę o wybaczenie potencjalnych błędów i ewentualnych pomyłek, które na pewno wystąpią. Zwłaszcza jak będę czytał obco brzmiące nazwiska autorów poszczególnych pozycji. Nie będę robił klasycznego unboxingu, bo ta forma prezentacji komiksów do mnie nie przemawia. Znacznie bardziej wolę omawiać komiksy, które już przeczytałem, o których już coś tam wiem i które mogę Wam polecić z czystym sumieniem. Do recenzji wybieram te pozycje, które wiem, że są niezłe, więc jakoś tak bardzo nie staram się ich nie krytykować, tak samo jak staram się kupować komiksy, o których wiem, że dostarczą mi całkiem niezłej rozrywki. Zaczynamy. Na pierwszy rzut oka chciałbym Wam zaprezentować kilka listopadowo-październikowych nowości. I pierwszym albumem będzie Noir Burlesque, komiks autorstwa Enrico Mariniego, jednego z moich ulubionych autorów. Komiks gangsterski. Jest to część druga, opowiadająca historię niejakiego Slicka, który po wojnie w Europie wraca do Stanów Zjednoczonych, by spotkać się tam ze swoją kochanką. Kochanka jest już zaangażowana w inny związek. No, pech, że obydwoje są zobowiązani wobec pewnego gangstera do odrobienia jakichś tam należności i do wykonania jakiegoś tam skoku na kasę. Klasyczna gangsterska opowieść, pięknie komiks zilustrowany z Enrico Marini. W zasadzie każdy kadr z tego komiksu mógłby zawisnąć na ścianie jako obrazek. Delikatna forma gustownej erotyki, przepiękne ilustracje utrzymane w sepii, piękne kobiety. O, sami widzicie tu na tych obrazkach, piękne kobiety, przystojni mężczyźni w garniturach, styl lat 40., fajne samochody. Sepie przerywają tylko w niektórych momentach czerwone akcenty właśnie do podkreślenia włosów czy też krwi bohaterów. Nie jest to bardzo przeintelektualizowany komiks, jest to komiks gangsterski, komiks opowiadający historię sensacyjną, składający się z dwóch części. Pierwsza była wydana rok, półtora roku temu może. Zachęcam do czytania jednej po drugiej, bo tak zdecydowanie lepiej odbiera się tego typu opowieści kryminalne. Komiks został wydany w jako planszę Europy. W twardej okładce komiks dla dorosłych kosztuje 80 zł. Można go oczywiście kupić w internecie z rabatem około 30%, do czego Was zachęcam, bo jest to naprawdę fajna pozycja. A skoro jesteśmy przy gangsterskich klimatach, to nie sposób nie wspomnieć o części drugiej Upadku Blacksada. Część pierwsza została wydana też już chyba przed 2 laty, o ile mnie pamięć nie myli. Zwróćcie uwagę, jak fajnie układają się okładki w jeden rysunek. No tutaj też ten zdecydowanie lepiej czyta się i odbiera tą historię, jeśli czytacie jeden tom po drugim. Komiks też jest fantastycznie zilustrowany. Tutaj w takiej też utrzymany w stylistyce amerykańskiej lat 50., też przenosimy się więc do przeszłości. Faceci w prochowcach, w garniturach, piękne kobiety. No i oczywiście to, co zwraca uwagę, jeśli weźmiecie pod lupę tą serię, no to antropomorficzny wygląd bohaterów. To znaczy, że bohaterowie są postaciami, mają tułowia ludzkie, natomiast głowy mają zaczerpnięte od zwierząt. Co ciekawe, te głowy w pewnym stopniu też oddają pewne cechy charakteru danych postaci. No, komiks jest fantastyczny, chociaż ja osobiście uważam, że znacznie lepiej byłoby, gdyby Upadek ukazał się w jednej części. Można by trochę obciąć tam fabułę, występuje zdecydowanie za dużo postaci, które moim zdaniem tam niewiele wnoszą, ale nie narzekam. No też warto zwrócić uwagę, że to jest pierwszy Blacksad wydany, gdzie historia została rozbita na dwa albumy. Wszystkie dotychczasowe opowieści były jednotomowcami. Jeśli jesteśmy przy listopadowych nowościach, no to nie sposób nie wspomnieć o delikatnej porcji fantastyki w wykonaniu Thorgala. Komiks frankofoński, bądź jak kto woli polski, no bo są opinie podzielone, za który odpowiadał m.in. Grzegorz Rosiński w pierwszych tomach, w pierwszych kilkudziesięciu tomach oczywiście. Obecnie rysuje go, oj, tu będę kaleczył właśnie o czym mówiłem, Frédéric Vinox, a rysunkami, a scenariusze, za scenariusz odpowiada od kilku tomów Jan. Komiks opowiada nam historię Thorgala, który wracając z misji na Wyspie Lodowych Mórz, pamiętacie Neokorę i Tupilaki, jego łódź roztrzaskuje się na skałach i Thorgal musi uratować swoich najbliższych, Odwiedzając znajdującą się nieopodal wyspę. Na wyspie tej oczywiście Thorgal wplątuje się szybko w tarapaty, bo ma niewyparzony język i tam, gdzie powinien milczeć, się odzywa. Wplątując się w kłopoty, a żeby się z nich wyplątać, musi pewnemu lokalnemu watażce pomóc odzyskać pewien legendarny skarb. Tak na pierwszy rzut oka trochę scenariusz przypomina mi Arachneę, gdzie mieliśmy do czynienia z podobną sytuacją, to znaczy Thorgal rozbija się u wybrzeży pewnej wyspy, rodzina jest w niebezpieczeństwie, Thorgal musi wypełnić jakąś tam misję. Natomiast nie uważam, że byłby to jakiś taki celowy zabieg kopiowania scenariusza. Nie uważam też, że Tysiąc Oczu, nowy album 41 Thorgala miałby być jakimś takim wtórnym pomysłem. To jest bardzo dobra historia. Zresztą uważam w ogóle, że Thorgal trzyma pewien poziom, poniżej którego nie schodzi i naprawdę prezentuje nam całkiem fajne opowieści. Jest jeszcze jeden komiks, który recenzowałem w listopadzie, a mianowicie jest nim Miasto Latarni. Jest to komiks wydany przez Lost in Time, komiks w takim formacie zeszytowym, amerykańskim, okładka ze skrzydełkami. I Miasto Latarni opowiada nam historię pewnego miasta znajdującego się w takiej dystopijnej, utrzymanego w takiej dystopijnej stylistyce steampunkowej. To znaczy, że rozwój tam całej technologii został oparty na mechanice, a nie na elektronice, jak to w przypadku na przykład cyberpunka. Więc mamy różnego rodzaju cepeliny, kotły parowe, maszyny, lokomotywy i tego typu historie. No i jak to w takich dystopijnych miasteczkach bywa, metropoliach, miasto podzielone jest na pewne strefy, kasty. Najniżej są robotnicy, najwyżej mamy tych wszystkich najbogatszych. Pomiędzy nimi jest gdzieś tam jakaś gwardia, która pilnuje porządku. No i jeden z tych robotników postanawia zinfiltrować szeregi gwardii, bo udaje mu się zdobyć kostium kapitana. W pewnych tam okolicznościach, nie będę Wam zdradzał fabularnie jakich, natomiast no dzieje się tu sporo, jest to typowy akcyjniak, troszkę jakichś takich ma moim zdaniem fabularnych głupotek, ale to nie jest nic, co by wpływało na odbiór opowieści, a ta jest naprawdę fajna. Z niecierpliwością czekam na kolejny tom, bo steampunka u nas nigdy za wiele, w zasadzie tego mało jest, tak? Takich steampunkowych opowieści. Jest to na pewno rzecz, która wyróżnia się na naszym rynku. W listopadzie nie recenzowałem zbyt wielu komiksów, bo miałem przesyt po Międzynarodowym Festiwalu Komiksu i Gier, gdzie recenzowałem tych zakupionych pozycji mnóstwo, więc tylko te parę sztuk. Natomiast to, co pojawi się na blogu w najbliższej przyszłości, to na pewno Jeremiach od wydawnictwa Elemental. Klasyczna opowieść post-apo o dwóch przyjaciołach przemierzających zniszczoną w wyniku kataklizmu Amerykę. Na pewno pojawi się recenzja tego grubaska, czyli drugiego tomu Baltimora. No, jestem fanem w ogóle Mike'a Mignoli, fanem tego typu opowieści. Pierwszy tom był świetny, liczę, że drugi tom też będzie całkiem niezły. No to też warto wspomnieć, że to kolejny z takich grubasków, kosztujący 200 zł cena okładkowa. Oczywiście można kupić taniej gdzieś tam w internecie. I na pewno w najbliższych dniach możecie spodziewać się mojej opinii na temat encyklopedii kreskówek wyssanych z miętówek, czyli komiksu, w którym polscy autorzy oddają hołd twórczości Tadeusza Baranowskiego. No jeszcze nie odfoliowany, nie będę robił unboxingu, tak jak zapowiadałem tutaj przed kamerą. I w zasadzie na tym bym dzisiaj skończył. <laughs> Jeśli Wam się ten materiał podoba, jeśli chcecie, żebym więcej opowiadał o komiksach, być może nagrywał więcej filmów, a być może do każdej recenzji dołączał jakieś krótkie nagranie, dajcie mi znać w komentarzach i oczywiście jest prośba, którą każdy szanujący się youtuber składa swoim widzom, tam dajcie te dzwoneczki, subskrypcje i jakieś tam lajki, nie wiem, nie jestem w tym obeznany, więc to